Monika Kubiaczyk znowu z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No proszę, w Toruniu na przykład poranek wygląda bardzo obiecująco. Czy tak będzie w całym kraju?
No już mamy taki mały schemat chyba porankowy w tym tygodniu, że są one bardzo słoneczne zazwyczaj, błękitne, czyste niebo, ale popołudnia no przynoszą nam te opady deszczu i burze, dokładnie, z przygodami i tych przygód dzisiaj nie zabraknie, szczególnie na zachodzie.
Z przygodami.
Tam, no można powiedzieć szczerze i otwarcie, będzie niebezpiecznie, bo takie wyjściowe porywy wiatru, że tak to ujmę, do 50-60 km na godzinę, a oczywiście przy okazji burzy jeszcze silniejsze, więc miejmy się na baczności.
A weekend od razu zahaczymy, bo dziś piątek.
Też będą się przewijać te wyładowania atmosferyczne, ale całe szczęście jeszcze będzie ciepło, bo na horyzoncie mamy takie jedno-dwudniowe ochłodzenie, które przypadnie akurat na poniedziałek, wtorek mniej więcej, więc całe szczęście weekend pod kątem temperatury przynajmniej bezpieczny. Będzie można pokorzystać sobie w okienku pogodowym w przerwach między opadami deszczu i burzami, które może nie będą tak naraz w całej Polsce skumulowane w danym dniu, ale na pewno będą regiony, gdzie dadzą się we znaki jeszcze te wszystkie zjawiska atmosferyczne nieprzyjemne dla nas, no bo taka burza z silnym wiatrem i opadami deszczu to nic dobrego, szczególnie w weekend, kiedy chcielibyśmy sobie na spokojnie odpocząć, pokorzystać na świeżym powietrzu. I podkreślam świeżym, bo to powietrze od kilku dni właśnie ze względu też na te silne porywy wiatru i opady deszczu jest bardzo dobrej jakości. Zobaczmy w takim razie, co w mapach, co dziś nas czeka. Front atmosferyczny głównie na zachodzie da się we znaki, zresztą tak jak widać. Nie dotrze on dzisiaj na przykład do centrum, na Mazowsze, na Lubelszczyznę. W tych wszystkich miejscach będzie pogodnie do końca dnia. Zerkamy zatem, co w poszczególnych regionach i też co z temperaturą. Najniższa będzie ona i w tym regionie, i w skali całego kraju. Dzisiaj w Kołobrzegu tam 18 stopni, ale przynajmniej nie spodziewamy się burzy na Pomorzu Środkowym, tam tylko i aż opady deszczu. Burzowo natomiast już w Trójmieście, na Kujawach, w Wielkopolsce, na krańcach zachodnich przelotne opady deszczu. Temperatura najwyższa tutaj w Poznaniu do 24 stopni. Wiatr silny w porywach do 50-60 km na godzinę. Na wschodzie zacznijmy od dobrych informacji, bo tych nie brakuje, a mianowicie Warszawa z zachmurzeniem umiarkowanym i centralna część Polski z zachmurzeniem małym i tu temperatura 25-26 stopni, idealnie jak na początek lata. Wyładowania atmosferyczne pojawią się dzisiaj na Warmii i Mazurach, a także na całym Podlasiu. I tutaj trochę chłodniej, 22-24 stopnie. Przenosimy się na południe. Tutaj słońca też nie zabraknie, szczególnie na ziemi świętokrzyskiej, ale pogodne niebo również w Krakowie. Poza tym Zakopane, Rzeszów z zachmurzeniem dużym i popołudniowymi burzami, a także opadami deszczu. Temperatura od 23 stopni w Zakopanem do 26 w pozostałych miastach tego regionu.
Wiatr będzie na ogół umiarkowany, na przykład w Krakowie, w Kielcach czy w Lublinie, ale oczywiście podczas burzy na Podkarpaciu czy na Podhalu silniejsze porywy. Południowy zachód i tutaj wszędzie duże zachmurzenie. Niewielkie, tylko skromne przejaśnienia. W Opolu całkiem nieźle ten dzień się zapowiada, bo tutaj nie spodziewamy się żadnych niespodzianek w postaci opadów deszczu czy burzy, a i temperatura będzie najwyższa, jeżeli chodzi o cały kraj, 27 stopni. Trochę chłodniej 26 w Katowicach, 25 we Wrocławiu i tutaj spodziewamy się już wyładowań atmosferycznych. W Zielonej Górze w najcieplejszym momencie dnia po południu 24 stopnie i opady deszczu. Wiatr tutaj również silny, porywy do 50-60 km na godzinę. A więcej szczegółów pogodowych znajdą Państwo w aplikacji Pogoda Interia. Tam między innymi o tym, co będzie działo się właśnie w weekend. Dziękuję i do zobaczenia po godzinie 7.